Witam serdecznie Państwa. Tu zrobiłem z boku taki malutki wylotek. Po prostu po wygryzieniu się matecznika w gnieździe, który poddałem, poddałem drugi matecznik do tej nadstawki celem zobaczyć, czy on się wygryzie, czy go zetną i jakby po prostu wystartować rodzinę z dwoma matkami. Jedną w gnieździe, drugą w korpusie półnadstawkowym, w nadstawce, czyli w drugim korpusie. I w ten sposób doprowadzić do dwumateczności w ulu. Mat pszczoły oddzielone kratą ogrodową. To jest zapas zimowy. Pszczoły oddzielone kratą ogrodową nie będą się stykać. Matki oddzielone kratą ogrodową. No zobaczymy, jak to może wyjść. No i teraz to było dane gdzieś z osiem dni temu. Tak ogólnie sprawdzę stan tej rodziny. Tu już jest ubytek, dobytek jej. Sprawdzę stan tej rodziny, jaka jest sytuacja, czy przypadkiem nie doprowadziłem do bezmateczności tej rodziny. No zobaczymy. No mam mateczniki, to mógłbym jej podać kolejne, gdyby trzeba było, bo akurat nie znalazł żadnej matki. A może to tu już jest przybytek tegoroczny, ale dziwna ta matka w tym ulu, ona się mi jakoś do zimy wyrabiają, a przyzimują dobrze, a na wiosnę się nie rozwijają, nie czerwią. Też tu na plastrach nie widać, żeby było przygotowywane miejsce do czerwienia matki. To znaczy, że drugiej matki tu w tej kondygnacji górnej nie ma.
To jest więcej niż pewne. No i teraz popatrzymy, co tu słychać w gnieździe. Popatrzymy, co tu słychać w gnieździe. Jak to wszystko ocenić, określić, czy zabrały się za nowe plastry. Ach, to można wstawić na koniec ula. No proszę Państwa, w ogóle ich to nie interesuje. Takie rzeczy jak jakieś plastry. Także to też im można wyrzucić z gniazda. Bo choć młoda matka zacznie czerwić, tego nie będę zagospodarowywać. No co tu będziemy ukrywać? Chyba że im zacznę dawać cukier. No w ogóle ich to nie interesuje. Nie ma co trzymać. Przestawić do miodni. Może zaleją miodem jakim nawłociowym. <clears throat> Odkażą te plastry i potem będzie co z tego. No jest czerw, jest wszystko. Czerw zasklepiony. Co prawda młodej matki nie ma <clears throat> na wierzchu, ale i nie ma oznak bezmateczności, czyli miseczek matecznikowych. Tu pszczoła robi robotę trutową. To jakieś chyba nieporozumienie. No i tu tak jakby <laughs> na tym plastrze szykowałem miejsce do czerwienia matki. A zobaczymy, może już są jajka. Co prawda ósmy dzień mogłyby być, ale nie ma. Nie ma też miseczek matecznikowych. To wszystko przemawia za tym, że młoda matka gdzieś tu lata po plastrach.
Może troszkę zawczasu zaglądam. <clears throat> Ósmy czy dziewiąty dzień, ale tak mi czas pasuje. Tu nawet jakimś nakropem zalewają plaster. O, jest nowa matka. Widzicie, drodzy Państwo? Chyba to widać. Także dochowałem się pięknej kaukaskiej matki. To jest matka z ula C. No już wszystko już wiemy, że wnet matka podejmie czerwienie. No i teraz przejdę na początek ula, żeby zobaczyć, jak rodzina pszczela zajęła się nowymi plastrami. No tu zaczęła coś w plastrze gromadzić, tu nic. I drodzy Państwo, no niestety, <clears throat> ale te nowe plasterki trzeba będzie wyjąć z ula. To bym tylko doprowadził do tego, że matka nie miałaby gdzie czerwić na większą skalę. I drodzy Państwo, popatrzcie się. Mimo że jest matka, widzicie, założyły miseczkę matecznikową. Dlaczego? No bo to jest matka jeszcze nie czerwiąca. Na tym polega ta ich sztuka. No i w sumie rzecz biorąc, zostawimy tu tylko jeden plaster nowy tej rodzinie. Albo go zrobi, albo nie. Jako drugi. No bo więcej nie ma sensu. Ale zapewniam Państwo, gdybym im dawał cukier w tej chwili, to one by bardzo ładnie to mi odrobiły, choć są słabe. To jest warunek. Musi być na tyle pokarmu. Jeśli nie spełniasz tego warunku, do niczego rodzin pszczelich nie przymusisz. Bajki można wieszać na choince świątecznej. O, ten jest ciemny plaster, może zostać. No i resztę muszę plastrów dołożyć z korpusów miodowych. Serdecznie się z Państwem żegnam.